Właśnie o to mi chodzi. Co chwila dzwoni do mnie Paulina. <laughs> Co chwilę mam coś do załatwienia. Halo, halo. Zaraz przyniosę deskę do prasowania.
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it.
Trochę stresik jest, ale jest coraz lepiej i jak dochodzi do mnie, że to już jest dzisiaj ten cały okres przygotowań się kończy i no nie mogę się doczekać, bo nie wiem, czy widzieliście salę już, ale no jest nieziemska.
E, ogólnie dużo rzeczy jest do załatwienia. E, cały czas latam, przynoszę coś, zanoszę. Ja z dostawą. E, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze.
Na sali jest mega ładnie, podoba mi się. Tak jak miało być. I krzesła robią robotę. <laughs> Było warto. Pokaż muszkę. Przed chwilą cię czesałam, jesteś teraz taki ładny. Dasz rady, chodź!
To czekaj, to zdejmę i założę jeszcze raz.
To nie jest takie skomplikowane.
Do zwrotu po weekendzie. Czuję się jak taka zakonnica.
Wow. No i się popłakałem, no ale ogólnie tego nie planowałem, znaczy Paulina powiedziała, żebym się popłakał, ale ja to nie, tego nie zrobię specjalnie, nie?
Małżeństwo to szczególne zadanie w tym świecie. Zawsze było piękne i trudne. Zakłada zbudowanie więzi silniejszej niż inne. Nie przez rok, nie dwa. Najlepiej przez całe życie.
Uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński i przyrzekam,
Że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Kochajcie się.